Cześć, witajcie. Dzisiaj taki szybki filmik, bo dostaję wiadomości prywatne i stwierdziłam, że odpowiem w filmie e, na temat jedzenia tłusty czwartek e, pączków. No moi drodzy, ja sobie pozwalam na takiego pączka. Dlaczego? Już zaraz Wam o tym opowiadam. Bo stosuję zasadę osiemdziesiąt procent zdrowego jedzenia, dwadzieścia procent rekreacyjnego. Czyli raz na jakiś czas, nie mówię, że co, co drugi dzień, nie mówię, że e, co tydzień, na przykład co dwa tygodnie, raz w miesiącu, zjem sobie coś zupełnie innego, co zazwyczaj nie jest w moim e, tak zwanym menu. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że niektórzy myślą, że jak zjem sobie tego pączka, no to już popełniam wielki błąd, już moje założenia leżą, już mój zdrowy styl życia nie jest zdrowym stylem życia. Nie, moi drodzy, to jest jedzenie, które ma Was cieszyć, które ma Wam sprawiać radość. I jak ja jem tego pączka? Ja tego pączka jem w taki sposób, że e, zjem sobie go na śniadanie, do, do, dołożę sobie owoce, dołożę sobie jogurt, troszeczkę masła orzechowego, mogą być orzechy, ale akurat nie mam, i kawa, i zjem to na śniadanie i wiem, że przez cały dzień tego jednego, jedynego pączka po prostu spalę. Bo to y, nie polega na tym, że mam się objadać dzisiaj pączkami, bo jest tłusty czwartek. Nie. Y, ja sobie zdaję sprawę, że taki pączek może mieć, nie wiem, trzysta kalorii? Prawdopodobnie tak. Yy, więc jem go na śniadanie, a potem kolejne dwa posiłki jem już zbilansowane, yy, czyli zdrowsze, odżywcze, które zawierają błonnik, które zawierają warzywa, które po prostu yy, dają mi energię. A to po prostu sobie spalę raz na jakiś czas. Mówię, o, zasada osiemdziesiąt procent zdrowego jedzenia, dwadzieścia procent rekreacyjnego, czyli taki pączek wpisuje się właśnie w ten e, bilans mojego dnia e, i sobie po prostu zjem. Jesteśmy tylko ludźmi, więc też nie możemy cały czas narzucać sobie jakichś takich e, ograniczeń, żeby nie jeść mm, tego czy tamtego. Na przykład jesteśmy na wakacjach, e, też sobie pozwalam zjeść coś innego niż zazwyczaj. Jestem u rodziny, czy na przykład na jakimś weselu, czy na innej imprezie, też sobie pozwalam, żeby zjeść coś zupełnie innego. I to nie rujnuje mojej diety, to nie rujnuje moich postanowień, moich założeń, to nie rujnuje y, mojego dnia. Bo ja rano zrobiłam trening, potem w południe jeszcze może jakiś wrzucę sobie trening. Oprócz tego mam dużo ruchu, dużo obowiązków domowych, życiowych, jak każdy, prawda? Więc zjeść rano tego pączka i potem przez cały dzień spalić. Y, ja jestem tego zdania, że mi osobiście jeden pączek wystarczy.
Pocieszyłam nim oko, pocieszyłam nim żołądek, pocieszyłam po prostu samą siebie, że sobie zjadłam tego pączka, bo jest tłusty czwartek. Ja dzisiaj się śmiejemy, że nie liczymy kalorii, że pączki idą w różne części ciała. To jest taki żarcik, ale wiadomo, no to jest produkt kaloryczny, to jest produkt, którego nie zjem na co dzień i którego nie kupuję praktycznie wcale. Tak jak wspomniałam, nie kupuję słodkich drożdżówek, słodkich bułek, yy, białych buł takich napompowanych. U mnie tego po prostu w moim bilansie żywieniowym nie ma. Ale raz na jakiś czas, tak jak mówię, takiego pączka prawdopodobnie zjem yy, może za kilka miesięcy, może dopiero za rok, nie wiem, ale chyba że się nadarzy jakaś okazja gdzieś. No ale staram się po prostu na co dzień unikać tego typu y, pokarmów, tego typu żywienia. Ale tak jak mówię, wszystko jest dla ludzi. Jeżeli wypracujecie sobie metodę osiemdziesiąt na dwadzieścia, będziecie wiedzieli, że takie coś w zdrowym stylu życia, w moich założeniach jest na miejscu i ma miejsce w moim menu. Nie wyrzucam wszystkiego, nie jem trawiastego jedzenia na okrągło, nie jem trawiastych tylko sałatek, tylko staram się jeść po prostu mądrze. Zjem sobie pączusia, a potem już jem coś zdrowszego, dorzucam więcej ruchu, dorzucam więcej zajęć, żeby po prostu tego pączka sobie spalić. I tak to u mnie wygląda. Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wygląda, czy w wiadomościach prywatnych, czy też na Facebooku, na mojej stronie Odchudzanie moim okiem. Tam też często się udzielam, pokazuję Wam, co jem w ciągu dnia, różne motywacje Wam stawiam. Także serdecznie zapraszam. No i zapraszam tutaj na kanał Pasja ma smak. Dziękuję wszystkim za tak liczny odzew, za subskrypcję. W ogóle jestem w szoku, że już obserwuje mnie tyle osób. No naprawdę bardzo jestem zadowolona z tego tytułu i cieszę się po prostu, że tu jesteście, że to, co Wam przekazuję, ma jakiś sens. Także do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, no i smacznego pączka. Pa!